Cindy Crawford. Nowy wymiar.
I was really excited to get pregnant.
Bardzo się ucieszyłam na wieść o tym, że jestem w ciąży.
It was something that we were planning for and hoping for.
Dawno o tym marzyłam. Ale kiedy pierwsze emocje opadły, jak większość kobiet pomyślałam, jak zareaguje moje ciało.
And once the initial thrill wore off, I, like most women, thought about, okay, what's going to happen to my body now? I had heard about Kathy Keeler.
Ktoś powiedział mi o Kathy Keeler.
She's a trainer, and she had had twins and had gained 80 pounds during her pregnancy and had gotten herself back into shape.
Jest trenerką, która urodziła bliźniaki. W czasie ciąży przytyła 36 kg, ale powróciła do poprzedniej formy.
And so I thought, this is the woman that I want to help me get back into shape.
Stwierdziłam, oto kobieta, która pomoże mi odzyskać dobrą sylwetkę.
Not only because, yeah, I want to fit in my jeans again.
Nie tylko dlatego, że chcę znów zmieścić się w dżinsy.
That's important to everybody, I guess.
Stały trening daje mi więcej energii, lepsze samopoczucie i większą pewność siebie.
But I have more energy when I work out. I feel better about myself. I have more self-esteem.
Pomijając fakt, że mąż patrzy na mnie z większą przyjemnością.
My husband looks at me a little differently. So all of those things add up to make me feel better.
Kiedy 3 miesiące temu urodziłam synka, przekonałam się, jak ważne jest to, by mieć 10-20 minut dziennie wyłącznie dla siebie.
And it's really important, I have found in the last 3 months since I've had my son, to take that 10 minutes or 20 minutes for myself.
Ta krótka przerwa pomaga nam zebrać myśli, stawić czoło codziennym kłopotom z większą energią i optymizmem.
It's a great time that I can get centered again, and I leave my little workout, even if it's a 10-minute workout, feeling more energized and better able to face the challenges of the day. We recommend that you watch the tape all the way through once, just to make sure you know what you're getting into.
Radzę obejrzeć film raz od początku do końca, żeby zdobyć pogląd na to, co nas czeka.
Here's what you'll need to do these workouts: a chair, a towel or a mat, 10 playing cards, a set of 3-pound weights.
A oto, co będzie nam potrzebne. Krzesło, ręcznik lub mata, 10 kart i 2 kilogramowe hantle. Zestaw A.
Okay, Kathy, so I'm ready to start working out again.
Dobra, Kathy, jestem gotowa.
<laughs> I think.
Okay.
But take it easy.
Potraktuj mnie ulgowo.
All right, we're going to start out just slow, and some isolated exercises.
Zaczniemy od rozciągania i prostych ćwiczeń. Rozgrzejmy się.
So let's warm up.
Nogi rozstawione, kolana rozluźnione i wyciągamy rękę.
Feet are apart, knees are soft, and we reach up. 2, 3, 4, 5, 6, 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I w drugą stronę.
And other side.
Ćwiczenie rozluźnia barki i talię.
This kind of opens up your shoulders and your waist, and the other side. Okay, now we're going to do some shoulder rolls. So come down and push back.
A teraz obroty ramionami.
1, 2, and other side.
Raz, dwa i w drugą stronę.
And then both up.
Teraz oba razem.
Lift and lower.
Unieś i opuść.
And 1, 2, and 1, 2, and lift
I raz, dwa. W górę, w dół.
Except for my double chin.
and lower.
Pozbędę się drugiego podbródka.
1, 2, 1, and 2.
Raz i dwa.
Now squeeze both up and down.
Unieś i opuść. Teraz oba razem.
One more. And up, and both squeeze and relax.
Napinamy i rozluźniamy. Wdech i wydech.
Breathe in, blow out, and again up.
I jeszcze raz.
Now stop halfway. Now open up your waistline.
Zatrzymaj się w pół drogi. Popracujemy nad talią.
Press it out.
Zaczynamy.
2. This should keep your knees soft.
Raz i dwa. Kolana ugięte.
5. The waistline that we're getting back.
Yes, trying.
Staram się.
Okay, now a little quicker, same thing.
But I remember.
Teraz trochę szybciej. To samo.
And slow.
I wolno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
6, 7. Now go quick one more time.
I szybciej. Raz, dwa, trzy.
Good, now hold it right here, and we're going to plie down, open up the legs, and lift them back up.
Bardzo dobrze. A teraz przykucnij, rozchyl nogi i wyprostuj się.
And we'll reach over to the side.
Sięgamy i rozciągamy się. Ramię wysoko.
Really get all the way up. Open up the waist and the side and up and up.
I w drugą stronę.
Okay, we're going to turn. We're going to reach our arms all the way up.
Lekki zwrot, dłonie razem, ramiona za uszami.
Try and pass your arms beyond your ears.
Powinnaś poczuć to w łopatkach.
You said you can feel this in your shoulder blades.
Yeah, the back of the shoulder blades.
Zgadza się.
Yep. Kind of squeezing back.
Ściągamy łopatki.
Okay, now come down and lift up, and then back, and we'll get your calves stretched out.
Przenosimy ciężar na przednią nogę.
4,
4, 5
5, back and up, and 2 more up, back
i do przodu jeszcze dwa razy.
I'm glad you're counting.
Dobrze, że liczysz.
and up, back and okay, now come forward and we'll do the same on this side.
Raz i dwa. To samo w drugą stronę.
Now stretch way back and reach up, open your chest and squeeze your shoulder blades and pull in.
Odchyl się do tyłu i wyciągnij ręce. Wypnij pierś, łopatki ściągnięte, ramiona do przodu i przenosimy ciężar na wysuniętą nogę.
And we're going to get right in front and lift onto the toe and down.
Rozciągamy mięśnie łydki.
We're stretching that calf. Really exaggerate it. Come all the way up and push down. Pull your abs in.
Good, now come back to the middle.
Z powrotem na środek i zginamy nogi
We'll lower all the way down, flat back and round up.
i prostujemy się.
And then we're down.
I started doing this.
Zaczęłam to robić tuż po urodzeniu dziecka, parę godzin po porodzie,
Back.
I mean, not right after.
kiedy doszłam do siebie.
A couple of
Teraz prężymy grzbiet od siebie
Within right after I passed out, I think.
Okay, now this one, stay here, and we're going to pull up, pull, pull, pull.
i do siebie. Mam wciągnąć brzuch? Tak.
Pull the stomach in, though, right? Right.
Do góry i w dół.
Down.
Unosisz się i opadasz.
And release. And lift. And release. Pull up and all the way, rounding the shoulders.
Ramiona pracują
These are plies.
i przysiady.
Down and up.
Raz i dwa.
2 and up.
Keep your weight on your heels.
Przenieście ciężar na pięty. Kolana muszą być tuż nad stopami.
5. Last 2.
I jeszcze dwa.
And up.
Pogłębiamy przysiad.
Now pulse 10.
To boli.
2, 3, 4, 5, 6,
Knees hurt.
5, 6, 7.
8, 9, and 10.
Wystarczy.
Okay, now we're going to do a series of lunges.
Teraz wykonamy serię wykroków.
Start out by standing up straight, step forward as far as you can so that you get your knee out all the way, and make sure your knee stays directly over your ankle, and lower your body straight down.
Robimy krok naprzód tak daleko, jak się da i przenosimy ciężar ciała. Kolana muszą być tuż nad kostkami. Ćwiczymy na 4. Nie musicie się śpieszyć. Wyczujecie tempo.
And we're stepping out in 4 counts. So you really separate them.
So really go at your own pace because you'll get there.
Right, you can build up to this.
To samo drugą nogą.
So it does make the
Chcę widzieć twoje kolano i krok do przodu, pogłębiamy i z powrotem.
Okay, now you do the same thing on the other side. I'm going to come around you and just want to check your knee. So step way out and just make sure that knee is right over your ankle. Come up and
I z powrotem.
So it's really like 4 counts.
push back. Right, you've got
Na 4.
1,
4 steps.
Raz, dwa, trzy i z powrotem.
Back down, up, and you want to make sure you hit each one.
Zacznijmy powoli, żeby mieć pewność, że nie pominiemy żadnego elementu ćwiczenia.
Easy to kind of get below, but this way you're forcing yourself to really isolate the muscles.
Poświęcimy tyle samo uwagi każdemu mięśniowi.
And now you got to push all the way back. Good.
Rozciągamy ścięgna ud i dolną część ciała.
This will work your glutes, hamstrings, really good lower body exercise.
And last two.
I jeszcze dwa.
All right, now we're going to let the legs rest and take them down onto the floor.
Dobra, pozwolimy nogom odpocząć.
And we'll do some stretching.
Uklęknij. Poćwiczymy rozciąganie.
And this is the one that I love.
Uwielbiam to ćwiczenie. Rozluźnia wszystkie mięśnie.
Opens up my whole back.
Right. And you can do this with your head down.
Możecie wykonywać je z opuszczoną głową.
You want to find your own comfortable position, so take your hips up and just use your own flexibility as a gauge on how far you want to stretch your arms out.
Znajdźcie najwygodniejszą pozycję, biodra do góry. Zorientujcie się, jak daleko zdołacie wyciągnąć ręce.
Now go back into a baby pose, and we're going to Kegel for 20 counts.
Pozycja embriona i ćwiczymy mięsień Kegla.
Remember, tighten and relax the muscles you use to stop urination.
Zaciskamy i rozluźniamy mięsień używany do powstrzymywania siusiania.
And come back forward.
I na czworaka.
And I want you to round your back, kind of a cat stretch, pulling your abs all the way in.
Wypręż grzbiet jak kot. Wciągnij brzuch.
And then walk over to the side, pushing your hips back to the opposite side.
A teraz przesuń dłonie, wykonując skręt w przeciwną stronę.
Really feel the stretch through the side of your body.
Poczujesz uczucie ciągnięcia w boku.
And repeat on the other side.
I to samo w drugą stronę.
Hands over and lean back.
Dłonie i skręt.
You feel the stretch in the side of your body.
Rozciągnij się, aż to poczujesz.
Come back forward and push back again into the baby pose.
I wróć do pozycji embrionalnej.
Beautiful stranger, why do you have to?
And come back up and round the back.
I znów na czworaka i naprężamy grzbiet.
And this time we're going to come up and down.
Tym razem zrobimy to w górę i w dół.
Pull in and relax.
Wyprężamy i rozluźniamy.
Pull in, and this time breathe out.
I wydech. Napręż i rozluźnij.
Relax. Pull and relax.
Górna część pleców rozciąga się.
Pull. Really feel that upper back stretch, rounding it out.
Napręż i rozluźnij.
Pull and pull and come all the way down onto the side and sit way back and lie all the way onto your back.
Siad boczny. A teraz płaski i kładziemy się na plecach.
Okay, we're going to start with some abdominal exercises, but before you begin, your doctor may have told you that you may have had a split in your rectus abdominis, which is the large muscle that goes straight around your back.
Pokażę teraz serię ćwiczeń tułowia. Lekarz pewnie powiedział wam, że macie rozstęp w rectus abdominis, długim mięśniu biegnącym wzdłuż brzucha. To ćwiczenie pomoże nam zlikwidować ten rozstęp.
So I'm going to show you the way, if you do have any separation, you want to do what's called a split by taking your hands around your abs and kind of Squeezing them together.
Zakładamy ręce przed sobą, dociskając je do ciała.
So now you're going to do
Cindy, wykonaj to ćwiczenie z rękami za głową.
and we're going to come up for 20.
Liczymy do 20.
So you'll lift up the same way and come down.
Do góry i w dół.
And this is just helping you squeeze together muscle as you strengthen doing the exercises.
Ćwiczenie sprawia, że mięsień umacnia się i wraca do poprzedniej pozycji.
Make sure you focus out over your knees.
Patrzymy przed siebie, biodra lekko uniesione.
Keep your pelvis tilted just a little bit and really isolate your abdominals as you lift.
Koncentrujemy się na mięśniach brzucha.
Your eyes are mockingbirds inside a gilded cage. Your life's a silent movie that I
10 more.
Jeszcze 10.
And up and release.
Unosimy się i opadamy.
Really contract your abs and then relax.
Naprężamy i rozluźniamy mięśnie brzucha.
Try and isolate them as best as you can.
I jeszcze raz. Broda wysoko.
And squeeze and come down.
Patrzymy na kolana. Skupmy się na tym, żeby oderwać łopatki od podłogi.
Keep your chin up off your chest. Remember to focus out over your knees. Think of lifting your shoulder blades off of the floor.
Okay, so to finish up our abdominal exercise, we're going to do 20 pelvic tilts.
Na zakończenie unosimy biodra 20 razy.
So go ahead and start.
Zaczynaj.
And all it is is tilting your pelvis up towards you, squeezing your glutes together and tightening your lower abs.
Zaciskamy pośladki i wypychamy biodra.
Feel that? Yeah.
Czujesz to? Tak.
This feels really good.
Wspaniałe uczucie, jakbyś się przeciągnęła.
Stretch for your back.
Just really contract and relax.
Naprężamy się i rozluźniamy.
And again, breathe out as you tilt up.
I wydech, gdy unosimy biodra.
And again, tilt and tilt and release.
I jeszcze raz. Unosimy i opuszczamy.
4, and relax.
I 4.
Good. And right from here, make a
Dobrze, odpocznij.
That feels really
stretch.
To bardzo miłe, przy minimalnym wysiłku.
good too. Just that little movement.
So I want you to pull in one knee and you're going to kind of do a nice relaxing stretch.
Przyciągnij kolano i przytrzymaj je. A teraz miłe, relaksujące rozciąganie.
And keep this other knee bent.
Drugie kolano ugięte, przytrzymaj.
That one bent and holding it in. And now you're going to take your leg straight up and you pull in until you just feel gentle tension.
A teraz wyprostuj i podnieś nogi, aż poczujesz lekkie ciągnięcie.
And now flex the foot by pulling your toes down towards you.
Naciągnij stopę palcami do wewnątrz.
And release to the other side, pulling it in.
I przyciągnij drugą nogę.
And extend the leg straight up just till you feel gentle tension.
Prostuj ją, aż poczujesz lekkie napięcie.
And flex your foot, pulling your toe down towards you.
I napręż stopę palcami do siebie.
And pull in. Good. And then come down. Great.
Świetnie.
Now we'll just stand up and take deep breaths.
A teraz wstań.
And stand up.
And we'll do some shoulder rolls back.
Zataczamy ramionami kręgi.
And hold them down.
Opuszczamy ramiona, przechylamy głowę.
Bring your head to one side. Press your opposite shoulder down.
And bring your chin down to your chest.
Broda dotyka piersi
And up to the other side.
i w drugą stronę.
And back to the middle.
I z powrotem na środek.
Breathe in. And exhale.
Wdech
Good.
i wydech. Świetnie.
Yeah.
Zestaw B.
Okay, let's start with 4 deep breaths.
Na początek 4 głębokie wdechy.
And up.
Unosimy ramiona i wydech.
Exhale. 2 more. Up.
Jeszcze raz i wydech.
Exhale. And one more up. Now we're going to side step. Here we go. And
I krok w bok.
I'm always terrible at this aerobics part.
Nie lubię aerobiku.
Okay, add some arms.
Dodaj ramiona.
Rolling in.
Zginamy do siebie.
And then we go to lift knees and pushing your arms up.
A teraz unosimy kolana i ręce.
All still warming up.
To tylko rozgrzewka.
And lift up onto your toes and push back.
Stajemy na palcach i opadamy.
And down and up.
W górę i w dół.
Down and lift.
W górę i w dół.
Kind of putting your hands on the thighs and then lift way up.
Kładziemy ręce na udach i wyrzucamy je ku górze.
Down.
Góra, dół.
And into a plie and press and lift.
I przysiad.
Again, knees going right out over your toes.
Kolana tuż nad stopami.
7.
7.
Good. We'll roll down, stretch the back, round up, and again, down and up, and roll down.
Dobrze. Biodra do tyłu i wyprężamy grzbiet. I jeszcze raz. W dół i w górę. Wyprężamy grzbiet.
One more, all the way down, stretch, and roll up.
A teraz ramię do przeciwnej nogi.
And this time we'll roll down, we'll press the shoulder all the way to the side.
Jakbym patrzyła przez ramię. Opuść jedno ramię i zerknij przez drugie.
And I look over my back shoulder.
I zatrzymaj się na chwilę.
Come down and drop that shoulder, looking over your other shoulder.
Dobrze.
And hold that stretch.
And come back, roll up, and grab your chair.
A teraz czas na krzesła.
More stretching. More stretching.
Rozciąganie?
So we're going to do a runner stretch.
Tak.
You can help us with your chair.
Zrobimy rozciąganie biegacza.
And put your foot right front, and then slide your leg back.
Połóż dłonie na siedzeniu krzesła. Oprzyj stopę tuż przed sobą i wyprostuj drugą nogę.
Keep your knee right at your ankle. And just hold the stretch. It opens up your hip flexor and your quad.
Kolano tuż nad stopą. Zatrzymaj się w tej pozycji.
And Slowly lower your knee down.
To ćwiczenie na mięśnie bioder, a teraz powoli opuść kolano i rozluźnij stopę.
You can relax your foot and press. More for heel, right? Toward the front of the thigh, right.
Rozluźniamy mięśnie uda. Dobrze.
Good. Now lift your toe back up, lift the leg, and then we'll switch sides.
Zmieniamy nogi. Druga noga wyprostowana.
All the way back. And keep your chest up, chest comes in.
Mięśnie brzucha wciągnięte, pierś do przodu.
Then drop the knee down.
I opuść kolano.
And bring it back up.
I wstajemy.
And step back, both legs.
Obie nogi razem. Kolana lekko ugięte.
Knees slightly bent. And press your chest toward the thighs.
Przyciągnij klatkę piersiową do ud.
Arms are straight.
Ręce wyprostowane.
Now right into stretching out your calves.
Popracujemy trochę nad łydkami. Przenosimy ciężar na stopę, wpierając się piętą w podłogę.
Foot down, pressing out your calves, really pushing your heels down into the floor.
I dociskamy.
And press.
I wyprostowujemy się.
Back. And all the way up. Grab some weights. You can do this section with or without weights.
To ćwiczenie można wykonywać z hantlami lub bez nich.
You need a real cardio. Thank you. Okay, we're going to start out by marching. Hands at your waist.
Zaczniemy od marszu w miejscu. Ręce na biodrach.
And this will start first cardio section. Here we go. And 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Knees up.
Kolana wysoko. 3, 4, 5, 6.
5, 6. Cross the knees up and over.
Krzyżujemy nogi. Do góry i ponad.
Up and over.
Baby, I can't please you, I can't please you.
Now keep the same leg, push your arms overhead.
To samo ćwiczenie. Unosimy ręce.
Every time you start to criticize, I can see the misery in your
4,
4.
See, I make your pain, but you're trying to turn the blame all around you.
2 more. You push one arm down and
Noga do tyłu, przeciwna ręka do przodu. Dalej.
I can't please you, baby.
now bring your knee up in front.
Unosimy nogi na zmianę i pompujemy.
5, 6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i wyrzut nogi w tył.
Get ready to again. Go to the back and 1.
Everything they don't, baby, you're obscene. You don't listen,
And march it out.
I maszerujemy.
you're blinded by the fear.
Now we're going to do a leg lift to the side, starting with the right leg.
A teraz uniesiemy nogę i w bok.
Here we go.
Zaczniemy od prawej nogi.
Lift and squat.
Noga w bok i przysiad.
2 and squat.
I przysiad.
Reach your weights out in front, or if you're not using weights, just reach your arms forward.
Wyciągnij ręce do przodu.
I can't please you.
4, push, 5, push, 6, push, 7,
4. Do przodu. 5. Do przodu. 6 i 7.
8. Now switch legs.
I zmiana nóg.
And 1, and push.
I raz, pchaj.
2, push out.
Dwa, pchaj.
And 4,
4,
5,
5, 6 i 7.
6, and 7. This is 8. And march it out.
Maszerujemy.
And we'll get some cards and do some
A teraz sięgniemy po karty i wykonamy parę ćwiczeń nóg.
10 cards.
10 cards.
10 kart.
Okay, this is my favorite game.
Moja ulubiona zabawa.
I think Cindy likes this one too.
Cindy też to lubi.
What you do is you take your cards, lay down in front of you, you're going to place your feet so they're directly forward, and then we're going to squat down.
Kładziemy karty przed sobą i kucamy, biorąc za każdym razem tylko jedną kartę.
And pick up one card at a time, and no cheating.
Bez oszukiwania.
Only one, no cheating. Here we go. As you go down, stick your other arm out for balance and put your weight back into your heels.
Zaczynamy. Wyciągamy drugą rękę w bok dla utrzymania równowagi i przenosimy ciężar na pięty.
If you fall backward, which I've done.
Nie szkodzi, jeśli zdarzy się wam paść na siedzenie.
You may find it hard to get your balance at first, but keep working at it. You'll get it. This is good because you don't have to count.
Z początku możecie mieć problemy z utrzymaniem równowagi, ale nie zniechęcajcie się. Na szczęście nie trzeba liczyć.
That's 10. You can have more cards if you want, but I don't want to.
I 10.
All right, so now we're going to play out front, and we're going to lunge towards the cart and take your right leg, and we're going to reach out to the opposite side of the cards.
Dobrze, układamy karty przed sobą. Robimy duży krok do przodu i przeciwną ręką sięgamy po kartę.
So you step forward,
The cards end up
Karty są w zasięgu ręki.
inside.
Zgadza się.
Okay, here we go. Ready?
Zaczynamy. Gotowa? Tak.
And out and pick up.
I zbieramy kartę.
And remember the rule about lunges, your knee needs to stay right over your ankle.
Poruszamy się jak robot. Kolano musi być tuż nad stopą.
These are hard, but they're good for your butt.
To trudne ćwiczenie, ale bardzo dobre dla pośladków i ud.
I think you're beating me.
Pobiłaś mnie. Chyba tak. Może oszukiwałam?
I might have cheated. One.
All right. Put the cards back down.
Odkładamy karty i to samo z drugą nogą.
Same thing on the other leg.
Druga noga. Zaczynamy.
I think I'm breathing harder than you are.
Jestem bardziej zdyszana niż ty.
Your little boys probably kept you up.
Bliźniacy nie dają ci pospać?
Last one.
Ostatnia? Tak.
Great.
Get rid of these cards.
Wyrzuć te karty.
We're going to go down on your mat.
A teraz wyciągniemy się na macie i zrobimy parę pompek.
And we're going to do some push-ups.
Na początek proste pompki.
So the first push-up is a straight single count down and up.
W górę i w dół. Pamiętajcie, że unosząc się robimy wydech.
And the main thing you want to remember about these, again, is blow out as you come up.
Don't lock out your elbows.
Łokcie wyprostowane.
Lead with your chest.
Oddychajcie pełną piersią.
Keep your abs pulled in and push back.
Wciągamy mięśnie brzucha i podnosimy się.
And we're going to Kegel for 20 counts.
A teraz 20 ćwiczeń mięśnia Kegla.
Okay, second set of push-ups.
I druga seria pompek.
Cindy's going to go down in 2 counts and then 2 counts up.
Cindy będzie schodziła w dwóch etapach, a potem podciągała się na dwa.
A little harder.
Mocniej.
Same position, abs are pulled in, elbows stay soft over top.
Ta sama pozycja, brzuch wciągnięty, łokcie rozluźnione.
Exhale as you come up.
Pracujemy nad klatką piersiową, ramionami i mięśniami trójgłowymi.
Working your chest, shoulders, and triceps. Up and up, down, up and up.
W górę i w dół, w górę i w dół. Wydech, gdy podciągamy.
Exhale as you come up and push back.
I w dół.
Okay, coming up, and now we're going to cover onto our back to do some abdominal exercise.
Czas na rozćwiczenie mięśni tułowia. Kładziemy się na plecach.
And the first one, we're going to start out nice and comfortable on the back and do some pelvic tilts.
Zaczniemy powoli, spokojnie od lekkich wyrzutów miednicy.
So bring your feet in a little closer to your hips and bring the pelvis up and then relax.
Stopy bliżej ud i miednica do góry.
Tightening the glutes together, really start to isolate your lower abdominal wall.
Rozluźniamy się, zaciskamy pośladki, naprężamy mięśnie brzucha i wyrzut.
And tilt.
This is good on my lower back.
To jest jak dobry masaż pleców.
Almost like a massage.
And it helps you kind of get back in touch with your pelvis and the whole area with your abs, because that for me, I was out of touch <laughs> for months.
Odzyskujemy kontrolę nad miednicą. Pamiętajmy, że była unieruchomiona przez tyle miesięcy.
And 20.
I 20.
Okay, I'm going to jump in and just come up with me on our next set, which I'm going to split.
Przyłączę się do kolejnego ćwiczenia. Ty będziesz ćwiczyć z rękami za głową.
You're going to do behind your head. It's 2 counts up, 2 counts down.
2 w górę i 2 w dół.
So we'll lift up. 1, 2, and down.
Unosimy się raz, dwa i w dół.
Make that second count really work.
W górę i w dół.
Up and down and up.
Do one more.
I jeszcze raz.
Up and down. 5. Now our last exercise with the abs is to pull your knees up and behind your head.
Wystarczy. Nasze ostatnie ćwiczenie mięśni tułowia polega na podciąganiu kolan.
And we're going to crunch in 20.
Ręce za głowę i kulimy się.
Elbows toward the knees.
Łokcie w kierunku kolan.
Good. And lift.
Dobrze.
Same thing with your chin again.
Unosimy je, broda do góry.
Don't tuck it in, keep it up.
Nie chowaj jej.
Focus out over the knees.
Patrzymy ponad kolanami. Podciągamy kolana i wydech.
Breathe out as you lift. And lift and lower. Last two, 19 and 20.
Bardzo dobrze.
Great. Okay, we're going to stretch.
Czas na ćwiczenia rozciągające. Przyciągamy kolana, przytrzymujemy je i rozluźniamy.
Yeah, relax.
To jest najfajniejsze.
Okay, then bring your knees down to the floor, and we're going to drop to one side.
Opuszczamy kolana na jedną stronę, tak by było nam wygodnie.
And just go as far as comfortable on this.
A teraz unosimy je i przenosimy się na drugą stronę.
And lift up and over to the other side. And back to the middle.
I do środka.
Now pull one leg in, pull it up.
Przyciągamy jedną nogę, unosimy ją, wyprostowujemy.
Just for that gentle tension.
Wytrzymaj w tej pozycji.
And switch legs. Pull it in just to that gentle tension to feel it. And pull your toe down. And release it. And we're going to come all the way up to a seated position.
Podciągamy się do pozycji siedzącej.
And legs are straight out in front.
Wyprostowujemy nogi.
And we'll pull one across, bring your arm around, and look all the way over your shoulder.
Kładziemy jedną nogę na drugą. Przekładamy rękę i spoglądamy przez ramię.
Nice straight back. And release it.
I wracamy do pozycji wyjściowej.
And switch legs. Bring the knee up, pull the knee in towards your chest, and look over.
Zmiana nóg. Przyciągamy kolano do piersi i patrzymy przez ramię, plecy prosto.
And come back.
I zmiana nogi.
All the way up. And we'll do standing thigh stretch.
I wystarczy. A teraz rozciąganie w pozycji stojącej.
Find your balance.
Znajdź ośrodek równowagi.
You're my balance. Okay.
Pomóż mi.
And switch sides. Really get a nice stretch in the front of your thigh.
Przyciągnij udo do pośladka i przytrzymaj.
And hold it.
Puszczamy nogę.
And release it. Roll your shoulders back.
Prostujemy plecy i opuszczamy ramiona.
And drop your shoulders down, twisting your head to one side.
Ściągamy łopatki, przechylamy głowę w bok
And chin down into the chest.
i opuszczamy na pierś.
And down to the other side.
I w drugą stronę.
And come up. Deep breath in.
Głęboki wdech i wydech.
And exhale.